Dlaczego powiedzenie, że chłopaki nie płaczą, jest złe? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem. Moi drodzy, rozważamy Księgę Rodzaju. Poznajemy historię Jakuba, jego synów, a także Józefa, który został przez braci sprzedany do Egiptu. Wkrótce nastąpi wielkie odkrycie tajemnicy, kim jest ten, który jest prawą ręką faraona. Kim jest człowiek, który tak dziwnie postępuje z synami Jakuba? Dlaczego w taki sposób się zachowuje? Wkrótce ta tajemnica zostanie odkryta. I dzisiaj usłyszymy o tym, że ta historia wkracza już w najważniejszą fazę. Ta mm, kumulacja i kulminacja emocji dzisiaj zostanie w ogromnym stopniu odkryta. Dlatego zapraszam, zachęcam do wysłuchania dzisiejszego wieczornika. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo, za Twoje słowo, które jest słowem mądrości. Dziękuję Ci za Twoje słowo, które jest słowem miłości. Dziękuję Ci za Twoje słowo, które jest słowem pokoju, nadziei, wiary, umocnienia. Niech Twoje słowo mnie prowadzi, tak jak prowadziło Józefa Egipskiego, tak jak prowadziło wielu patriarchów, proroków, bohaterów Starego i Nowego Testamentu, a w sposób szczególny tak jak prowadziło Matkę Najświętszą. I to właśnie Maryi zawierzam to dzisiejsze rozważanie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z czterdziestego trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju, od wersetu dwudziestego szóstego.
Kiedy Józef wszedł do pałacu, wnieśli do środka dary, które mieli z sobą, i złożyli przed nim pokłon twarzą aż do ziemi. On zaczął stawiać im pytania: jak się macie? Pytał ich dalej: czy wasz posunięty w latach ojciec, o którym wspominaliście, jest zdrowy? Czy żyje? Odpowiedzieli: zdrów jest sługa twój, a nasz ojciec jeszcze żyje. Na to on: niech ten człowiek będzie błogosławiony przez Boga. Wtedy oni znowu pochylili się przed nim i złożyli pokłon. Powiódłszy swym wzrokiem, Józef zauważył Beniamina, swojego brata, z tej samej matki. Zapytał: czy to jest wasz najmłodszy brat, którego przyrzekliście przyprowadzić do mnie? I powiedział: niech Bóg okaże ci, młodzieńcze, swoją łaskawość. Józef bardzo się rozczulił, jego serce bowiem na widok brata wzruszyło się. Ponieważ łzy cisnęły mu się do oczu, odczuł, odszedł do swego osobistego pomieszczenia i tam zapłakał. Po obmyciu twarzy wyszedł stamtąd i już opanowany wydał polecenie: podajcie pokarmy. Zastawiono stół osobno dla niego, osobno dla nich i osobno dla tych Egipcjan, którzy zwykle z nim jadali. Egipcjanie bowiem nie spożywali posiłków pospołu z Hebrajczykami. Egipcjanie brzydzili się nimi, siedzieli naprzeciw nim, od pierworodnego zgodnie z jego starszeństwem do najmłodszego zgodnie z jego młodością. Z tego powodu bracia dzielili się między sobą zdumieniem, otrzymywali od niego porcje. Porcja Beniamina była pięciokrotnie większa od porcji wszystkich innych. Pili z nim aż do pełnego rozweselenia się. Historia o Józefie wkracza w etap kulminacyjny. W końcu spotkał się ze swoim bratem Beniaminem, bratem, który był z tej samej matki Racheli, ukochanej żony Jakuba. I oczywiście Józef nie jest człowiekiem bez uczuć, jest człowiekiem wrażliwym, jest człowiekiem, który także przeżywa emocje. Kiedy zobaczył brata, bardzo się rozczulił. Jego serce bowiem na widok brata wzruszyło się, ponieważ łzy cisnęły mu się do oczu, odszedł do swego osobistego pomieszczenia i tam zapłakał. Po obmyciu twarzy wyszedł stamtąd i już opanowany wydał polecenie: podajcie pokarmy. Józef wzrusza się. Józef wychodzi do innego pomieszczenia po to, żeby się jeszcze nie zdradzić. Bo, moi drodzy, ten plan jeszcze nie doszedł do końca. Ale Józef jest człowiekiem. Józef przeżywa, tak jak każdy człowiek, swoje wzruszenia. Przeżywa to w tym przypadku w ukryciu, żeby oni nie widzieli, ale dlatego, żeby do końca doprowadzić Boży plan. I moi drodzy, właśnie, czy chłopaki nie płaczą? Czy to powiedzenie, ten pewien slogan, czy on jest właściwy, czy on jest y, poprawny, czy powinien być używany w jakiś sposób? Kiedy popatrzymy na dane statystyczne w Polsce w ostatnich latach, to liczba mężczyzn, którzy odebrali sobie życie, jest kilkukrotnie większa od liczby kobiet, które odebrały sobie życie. Oczywiście jest to sytuacja złożona, ale duże prawdopodobieństwo jest takie, że wielki wpływ na to, że to mężczyźni częściej odbierają sobie życie, ma struktura psychologiczna, emocjonalna mężczyzny. Inna jest u mężczyzny, inna jest u kobiety. Kobieta, kiedy ma jakiś problem, częściej niż mężczyzna idzie do kogoś i to mówi. Wygada się, wyrzuca to z siebie, jest jej na sercu lżej. A mężczyzna, on to w sobie dusi. On tak często jak kobieta nie podzieli się tym, nie jest taki wylewny. Może to jest kwestia pewnej dumy, ambicji, tego, że co ja sobie z tym problemem nie poradzę. Czasami jest to kwestia strachu, lęku, wstydu, przyznania się, że jestem bezradny, że nie potrafię. I taka postawa, to wewnętrzne zamknięcie prowadzi do granicy, która niestety kończy się najgorszym. Jakie to jest ważne, żeby powiedzieć o swoich problemach, żeby się właśnie wypłakać, żeby się umieć wypłakać drugiemu, żeby wyrzucić z siebie żal. I moi drodzy, taką przestrzenią jest sakrament pokuty i pojednania, spowiedź. Niektórzy czasami mówią, czy nie lepiej pójść się wyspowiadać gdzieś do lasu, przed jakąś kapliczkę, krzyż? Moi drodzy, Pan Bóg stworzył człowieka, wie, jaka jest struktura psychologiczna, emocjonalna mężczyzny, kobiety, każdego człowieka. Chrystus, Syn Boży, doskonale o tym wie, dlatego gdy ustanowił sakrament pokuty i pojednania, powiedział do apostołów, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Zatem mamy tutaj to pośrednictwo człowieka, ale jest to ważne od strony psychologicznej, żeby się wyżalić przed drugim, otworzy, otworzyć przed drugim. Nawet jeżeli coś jest nie tak, nie może być to rozgrzeszenie otrzymane, to jest rozmowa, to jest pewne ukierunkowanie, to jest wskazanie pewnych rozwiązań, które trzeba przejść, aby to wszystko się wypełniło. Ale najważniejsza jest rozmowa, że to, co mnie boli, to, co mi leży na sercu, ja to z siebie wyrzucam.
Jakie to jest ważne. Moi drodzy, gdyby tak było, to nie byłoby wielu rodzinnych dramatów. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, ucz mnie rozmawiać o moich problemach. Panie, ucz mnie rozmawiać o moich problemach. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam, żeby się podzielić tym filmem, tymi treściami. One są naprawdę bardzo ważne. Być może, i nie przesadzam, może ten dzisiejszy film komuś uratuje życie. Może do kogoś trafi, nawet nie wiesz, co ten człowiek przeżywa. I zobacz się, zobacz, jakie masz narzędzia pomocy innym. Wystarczy kliknąć, wystarczy przesłać, wystarczy udostępnić. Do tego zachęcam. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i także na wieczornik, bo widzimy, że treści są bardzo ciekawe, bardzo wartościowe i budujące. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.